Chciałbym przede wszystkim podziękować za zaproszenie, za to, że mogę być tutaj z Państwem, mogę uczestniczyć w tej ważnej konferencji, ale też chciałem podziękować za zorganizowanie konferencji Wychowanie do samodzielności. Państwu dziękuję za to, że odpowiedzieliście na to zaproszenie. Wiem, że są na sali i nauczyciele, i rodzice, i pedagodzy, pracownicy też zajmujący się oświatą, czyli osoby reprezentujące różne środowiska, ale myślę, że wszystkim nam przyświeca ten sam cel, czyli wychowanie dobrego człowieka. Ja żałuję, że tak mało mamy okazji. Tym bardziej się cieszę z tej konferencji, bo tak mało mamy okazji, żeby porozmawiać o tym, co jest niezmiernie istotne i niezmiernie ważne w systemie edukacji, w którym ważne miejsce zajmuje szkoła. Ważne, ale nie jedyne, bo przecież wiemy, że uczeń w szkole spędza jakiś czas, ale wychowuje się przede wszystkim w rodzinie. Dlatego jeszcze raz chciałbym podziękować za zaproszenie, za zorganizowanie tej konferencji, a Państwu za udział. Jestem przekonany, że wyjdziemy stąd wszyscy z poszerzoną wiedzą i z poszerzoną świadomością wielu spraw, o których bardzo rzadko mamy okazję mówić, a uważam, że trzeba o tym mówić w kontekście tego nie tylko, co się dzieje w oświacie, ale tego, co się dzieje w społeczeństwie, bo my tak naprawdę edukując i wychowując, tworzymy nowe społeczeństwo. Mamy wpływ w tym momencie, ja zawsze to mówię do nauczycieli, zawsze to mówię do dyrektorów szkół, że my w tym momencie mamy wpływ na coś, co będzie w przyszłości, na to, jakie będzie nasze społeczeństwo, nasze państwo, nasze życie. Kogo teraz wychowamy, jakiego człowieka, jakich ludzi, to od tego będzie zależała nasza przyszłość. Proszę Państwa, moje wystąpienie nosi nazwę wykładu, ale proszę się nie przerażać, to nie będzie jakiś długi akademicki wykład. Ja chciałem się z Państwem podzielić kilkoma refleksjami na temat, oczywiście ten, który dotyczy dzisiejszej konferencji, na temat, na ten, który są prelekcje. Będą prelekcje dzisiaj wygłoszone.
I chciałbym się podzielić z takich trzech perspektyw. No, po pierwsze z perspektywy rodzica. Sam jestem rodzicem i staram się w pracy zawodowej też o tym nie zapominać. Po drugie, z perspektywy nauczyciela. Przez ponad 16 lat wykonywałem ten zawód na różnych stanowiskach. Byłem przez większość tego okresu nauczycielem, wychowawcą, dyrektorem szkoły. Byłem też wizytatorem w kuratorium oświaty. I wreszcie ta trzecia perspektywa, którą mam teraz jako kurator oświaty, tych zagadnień i te zagadnienia spraw wychowawczych widzę z innej perspektywy, z perspektywy problemów wychowawczych, głównie problemów, no bo jak Państwo się domyślacie, do kuratorium najczęściej trafiają sprawy problemowe. No nie tylko, ale czasami są przyjemne też momenty w pracy kuratora oświaty, ale głównie staramy się pomagać, wspierać dyrektorów szkół i wspomagać szkoły w rozwiązywaniu różnych trudności, w tym też trudności wychowawczych. Ja przez te 3 lata sprawowania funkcji łódzkiego kuratora oświaty obserwuję wzrost kierowanych do nas i od różnych podmiotów. I to od rodziców, ale też i od nauczycieli, czasami też od uczniów spraw, problemów wychowawczych. Proszę Państwa, chciałem się podzielić z Państwem kilkoma myślami dotyczącymi wychowania. Więc sfera wychowania młodego człowieka jest trudna do pielęgnowania. Nawet powiedziałbym, że trudniejsza niż dostarczanie wiedzy, dostarczanie edukacji, bo jest trudniejsza do uchwycenia, to po pierwsze, a po drugie, że zawsze to stanowi jakiś długotrwały proces. Kształtowanie młodego człowieka to jest rozłożony na kilkanaście lat długotrwały proces, którego bezpośrednich efektów, owoców nie możemy od razu zmierzyć, bo o ile możemy zmierzyć efekty kształcenia, efekty edukacyjne poprzez różnego rodzaju testy czy egzaminy zewnętrzne czy wewnętrzne w szkołach, to efektów pracy wychowawczej tak bezpośrednio czy w krótkim czasie trudno jest zmierzyć, czy nawet bym powiedział, że nie można zmierzyć. I teraz na czym to wychowanie oprzeć? No, wychowanie przede wszystkim nie można inaczej wychować młodego człowieka, jeżeli się nie oprze wychowania o wartości. Mnie się bardzo podoba takie powiedzenie, zdanie zaczerpnięte Z wykładu księdza biskupa Antoniego Długosza, który powiedział, że wartości są busolą dla młodego człowieka. Jeżeli pozbawi się wychowanka wartości, wychowania pozbawi się wartości, to naraża się wychowanka na brak postępu w rozwoju osobowościowym, na zastój. To zdanie bardzo dobrze oddaje istotę wychowania do wartości i wychowania z wartościami, że to jest taka busola, która wyznacza kierunek rozwoju. Bez tej busoli, bez tych kierunków wychowanie nie przynosi pożądanych efektów. I na początek drugie zdanie, które jest mi bliskie. Tym razem zacytuję naszego wielkiego rodaka, świętego Jana Pawła II. Co jest wychowaniem? Co jest autentycznym wychowaniem? Autentyczne wychowanie jest wychowaniem do miłości. Powiedział Jan Paweł II do młodych ludzi. Jesteście tyle warci, ile warte jest wasze serce. Może to jeszcze raz powtórzę. Jesteście tyle warci, ile warte jest wasze serce. Czyli serce, czyli to, co człowiek dojrzały może dać drugiemu człowiekowi, dać społeczeństwu. I proszę Państwa, nikt poza rodziną, jesteśmy tutaj wszyscy przedstawicielami rodzin, nikt poza rodziną nie wypełni lepiej zadań wychowawczych. Szkoła wspomaga te działania wychowawcze, ale sama nie jest w stanie bez współpracy z rodziną wypełnić należycie tej funkcji wychowawczej. Dlatego też, proszę Państwa, obecne przepisy oświatowe dają tak wiele kompetencji, tak ważne kompetencje przekazują rodzicom. To są kompetencje opiniodawcze albo kompetencje do decydowania o wychowaniu dzieci. Zwróćcie Państwo uwagę, jak wiele, ja obserwuję to, że jak wiele jest możliwości wpływu rodziców na proces wychowania, również też w szkole, ale też obserwuję, jak duża jest niewiedza o tym. Rodzice nie mają świadomości, jak mogą wpływać w szkole i jak wiele od nich zależy, jeżeli chodzi o wychowanie, czy nawet też proces edukacyjny w szkole. Do tej pory przez kilkadziesiąt lat mieliśmy w Polsce do czynienia z marginalizowaniem rodziców. Jakby mówieniem rodziców, że Wszyscy od nich wiedzą lepiej, jak powinny być wychowywane dzieci, w jakim systemie, w systemie jakich wartości przekazywanych. No dzisiaj mamy do czynienia z tym, że rodzice zostali docenieni i zauważeni jako podmiot życia szkoły. I teraz jest ważne to, żeby ta świadomość przerodziła się w to, żeby rodzice z tych możliwości i uprawnień, które posiadają, oczywiście są reprezentowani, ogół rodziców jest reprezentowany przez Radę Rodziców, korzystali w szkołach, bo wtedy ta współpraca i to wychowanie jest lepsze. To rodzice mają prawo decydowania o tym, według jakich wartości wychowywane są ich dzieci w szkole. Proszę Państwa, nie chcę tutaj reklamować żadnych publikacji, ale nawet jeżeli byście Państwo skorzystali z naszej strony Kuratorium Oświaty w Łodzi internetowej, tak myślę, że też na stronie innych kuratoriów jest taki poradnik funkcjonowania rad rodziców w szkołach, on jest bezpłatny do ściągnięcia. Tam są podstawowe, naprawdę podstawowe informacje o tym, o czym rodzice powinni w szkole decydować, wiedzieć, opiniować, w czym powinni uczestniczyć. Naprawdę zachęcam do wejścia na naszą stronę internetową, tam można znaleźć w wersji elektronicznej ten poradnik, on jest bezpłatny do ściągnięcia, bo obserwuję z takiej praktyki spraw, które do nas wpływają, do Kuratorium Oświaty, że jest olbrzymia niewiedza rodziców o tym, jakie są dzisiaj przepisy i jakie one dają uprawnienia rodzicom do wychowywania swoich dzieci według tych wartości. Wiele spraw też, które otrzymujemy, do nas wpływają, dotyczą kwestii wychowania seksualnego. To trzeba sobie jasno powiedzieć, że wielu, wielu rodziców zgłasza się do nas z pytaniami, jakie mają uprawnienia, co mogą zrobić w sytuacji, kiedy ktoś, no najczęściej chodzi tutaj o jakieś podmioty zewnętrzne, chce wprowadzać określone programy do szkół. Ja bym powiedział, że jest w tej chwili dosyć duża presja na wprowadzenie edukacji seksualnej, mimo tego, że ze strony rodziców nie ma często na to zgody. Szkoły są zasypywane propozycjami różnych warsztatów, prelekcji, konsultacji. Natomiast rodzice, a nawet szkoła, w sensie dyrektora szkoły czy nauczyciela, nie zawsze ma świadomość i wie, jakie treści na tych zajęciach są przekazywane. Więc przede wszystkim zachęcam rodziców do tego, żeby zainteresowali się takimi propozycjami różnych zajęć, warsztatów, konsultacji i sami wówczas, sami zdecydowali, czy wyrażają zgodę, bo to jest warunek podstawowy. Zgoda rodzica na przeprowadzenie określonych zajęć. To rodzic wyraża bądź nie zgodę na to, żeby określone treści, i o tym mówi prawo oświatowe, żeby określone treści były w szkole nauczane bądź też nie. Proszę Państwa, wychowanie seksualne jest w programach szkolnych, jest realizowane w ramach programu Wychowania do życia w rodzinie. Oczywiście to jest wychowanie dostosowane do wieku. Sami Państwo jako rodzice zdajecie sobie sprawę i wiecie o tym doskonale, że wychowanie seksualne musi być dostosowane do wieku dziecka. Nie może być wprowadzane za wcześnie, ale też nie może być wprowadzane za późno, bo jeżeli zostanie wprowadzane za późno, no to wtedy dzieci są edukowane przez rówieśników czy przez media i to też nie ma to wtedy dobrego skutku. A więc ani nie za wcześnie, ani za późno i to powinno być wychowanie pozytywne. Pozytywne wychowanie seksualne. I w ślad za przekazywaniem tych norm, czy to przez rodziców, czy przez szkołę, powinno też być przekazywanie tych wartości własnym przykładem, no bo nic tak, proszę Państwa, dzieci nie zraża do różnych zagadnień, jak taki dysonans pomiędzy tym, co dana osoba mówi, a tym, co robi, proszę Państwa, i tym, jaki daje przykład własnego życia, czy własnej postawy też życiowej. Proszę Państwa, tak jak mówiłem, rodzice, a nawet dyrektorzy szkół często nie zdają sobie sprawy, jakie treści na zajęciach są, tego typu zajęciach są przekazywane. Dlatego zachęcam do tego, żeby przede wszystkim się zainteresować tymi treściami i Państwo macie prawo prosić dyrektora szkoły, dowiadywać się i za każdym razem wyrażać zgodę na tego typu zajęcia. Proszę Państwa, dzisiaj dostęp do świadomości dzieci i młodzieży i to dostęp, który trwa przez kilkanaście lat, bo jeżeli zaczyna to się w młodszych klasach szkoły podstawowej, to dopóki dziecko czy młody człowiek nie dojdzie do egzaminu maturalnego, to jest to kilkanaście lat. Taki dostęp i przekazywanie nieodpowiednich treści powoduje zahamowanie normalnego seksualnego rozwoju, naturalnego.
I co jest, proszę Państwa, tutaj bardzo istotne, że do tego używa się autorytetu nauczyciela, bo zdajemy sobie wszyscy sprawę z tego, że dla młodego człowieka, czy nawet dla nas, te same słowa wypowiadane przez nauczyciela w szkole mają o wiele większe znaczenie niż wypowiadane w innych miejscach czy w innych sytuacjach. Tak jesteśmy skonstruowani. To mówi o tym psychologia, że ulegamy wpływowi i sile autorytetu. A nauczyciel w szkole wygłaszający ex cathedra, czy też niekoniecznie nauczyciel, ale ktoś inny w obecności nauczyciela wygłaszający określone treści, posługuje się tym autorytetem nauczyciela. I jeżeli jest taka sytuacja, że dziecko co innego słyszy w domu na temat chociażby wychowania seksualnego i jego etapów, a co innego słyszy w szkole, to powoduje u niego też taki, buduje się wtedy taki konflikt pomiędzy domem a środowiskiem zewnętrznym, jakim jest szkoła. I dlatego jeżeli nie ma tej współpracy rodziców, tej ścisłej współpracy i tej zgody rodziców na określony model wychowania seksualnego, to u dziecka, u ucznia buduje się poczucie konfliktu, że co innego dziecko słyszy w domu, a co innego dziecko słyszy w szkole na ten temat, a więc siłą rzeczy podważany jest autorytet domu, autorytet rodziców. Przecież to rodzice są pierwszymi wychowawcami dziecka i to oni jako pierwsi budują system wartości. Jeżeli ktoś, posługując się siłą autorytetu nauczyciela, zaburzy te wartości, no to u dziecka, u młodego człowieka rodzi się konflikt pomiędzy właśnie tym środowiskiem szkolnym, środowiskiem zewnętrznym, a domem. I jeszcze na koniec, proszę Państwa, jeden ważny aspekt, który podkreślają publicyści, podkreślają naukowcy. Jeżeli wychowanie seksualne w takiej intensywnej postaci, nawet bym powiedział więcej niż jest to konieczne, realizuje się w szkole, to wówczas to wychowanie seksualne czyni ludzką płciowość takim tematem publicznym. Ta płciowość zostaje wtedy odarta z Takiej naturalnej, intymnej natury. Po prostu staje się to tematem publicznym, a natura spraw związanych z płciowością, z intymnością, z seksualnością nie jest publiczna, tylko natura jest intymna, prywatna. Więc jeżeli będziemy dzieciom w szkole przedstawiać właśnie seksualność czy akt seksualny jako sprawy publiczne, to będziemy odzierać z naturalnej intymności, z istoty, która jest przypisana do tej sfery. Dlatego, proszę Państwa, tak podsumowując ten krótki wstęp i zachętę do tej dzisiejszej konferencji, chciałem przede wszystkim skierować taki apel do rodziców, bo w tej chwili wychowanie naszych dzieci jest w naszych rękach. To my mamy olbrzymi wpływ na to, jakie treści będą przekazywane uczniom, dzieciom. Możemy nie zgodzić się na to, jeżeli one nie są zgodne z naszymi wartościami, albo u dzieci mogą wywoływać to, co powiedziałem wcześniej, taki dysonans poznawczy. I proszę, żebyśmy korzystali z tych uprawnień poprzez czy to rady rodziców, czy interwencje indywidualne, czy zgody indywidualne, bo naprawdę kilkadziesiąt lat w polskiej szkole poprzedniego systemu w sferze wychowawczej zrobiło naprawdę wiele spustoszeń i rodzice zostali, zdanie rodziców zostało wyrugowane ze szkół. Zresztą umiejętność krytycznego myślenia, analizowania sytuacji nie była elementem poprzednich systemów edukacji. No, proszę Państwa, jeżeli podam tylko jeden przykład, jeżeli praktycznie chciano wyrugować historię ze szkół, pamiętamy, było to kilka lat temu, nauczyciele historii nawet głodowali, ponieważ tak ograniczono godziny nauczania historii w szkole, że praktycznie no, niemożliwe było dla młodego człowieka zrozumienie istoty wydarzeń, spraw społecznych XX wieku, czy nawet XIX wieku. I teraz, proszę Państwa, jak można rozumieć przyszłość czy teraźniejszość bez zrozumienia kontekstu historycznego? Nie można. Nie można dobrze Nie można dobrze zrozumieć sytuacji społecznej, politycznej, historycznej bez znajomości historii. Dlatego na tym jednym przykładzie chciałem Państwu uświadomić, jak ważne jest to, żeby rozwój człowieka, rozwój młodego człowieka był rozwojem kompletnym. Żeby po pierwsze dać mu odpowiednią wiedzę do tego, żeby nauczyć go samodzielnego myślenia, krytycznego myślenia, analizowania sytuacji, a po drugie oprzeć wychowanie młodego człowieka na wartościach, bo inaczej nie wychowamy dobrego człowieka. No bo proszę Państwa, tak na koniec, no co jest naszym celem wychowawczym? Co jest naszym celem? Po co my to wszystko robimy? Po co my robimy to w szkołach? Po co to robią szkoły? Po co to robią rodziny? Po co to robią rodzice? No po to, żeby wychować dobrego człowieka. Człowieka odpowiedzialnego, człowieka, który będzie miał takie cechy charakteru, które umożliwią mu dojrzałe, dorosłe życie. A co my dzisiaj obserwujemy w życiu społecznym? Właściwie od tego powinienem zacząć, bo tylko nie chciałem zaczynać od końca, bo to jest w zasadzie na końcu tego wychowania, prawda? Kto jest na końcu wychowania? No społeczeństwo. I te problemy społeczne, które my mamy dzisiaj w Polsce, które są w innych krajach, no to zaczynają się od tego, na czym oprzemy wychowanie i czy w ogóle będziemy wychowywać, czy będą wychowywać rodziny, czy będą wychowywać szkoły, bo przez wiele lat cała sfera wychowawcza w szkołach była w naszym systemie, polskim systemie edukacji, była no, zaniedbana, skierowana na drugi plan. No to było no, coś takiego, co tam w rodzinie powinno się dziać, szkoła nie bardzo powinna w to ingerować. A tymczasem nie można bez tych bardzo ważnych podmiotów, bez szkoły, bez rodziny wychować dojrzałego, kompletnego, odpowiedzialnego młodego człowieka i przyszłego obywatela. Dlatego jeszcze raz, proszę Państwa, bardzo dziękuję za tą konferencję. Myślę, że będziemy kontynuować takie spotkania, że będziemy mówić o tym więcej i częściej, żeby ta świadomość wśród rodziców i wśród nauczycieli również, i wśród dyrektorów szkół była powiększana, żeby była coraz większa, bo dlaczego my to powinniśmy teraz robić? Ponieważ świat się zmienia. Młody człowiek ma zupełnie inne i zupełnie inne ilościowo i jakościowo oddziałujące na niego bodźce. I to dzisiaj spójrzmy na autorytet nauczyciela dzisiaj, na autorytet nauczyciela 20 lat temu. Spójrzmy na autorytet rodzica dzisiaj, na autorytet rodzica 20 lat temu.
Sami przez to takie zwykłe, proste porównanie możemy zaobserwować, jak dzisiaj wymaga to od nas dużo większych nakładów sił, wiedzy, umiejętności, żeby sprostać wyzwaniom tego współczesnego świata. Świata opartego w dużej mierze o media, media też elektroniczne, świata, w którym umiejętność komunikacji nie tylko pomiędzy młodymi ludźmi, dorosłymi ludźmi, ale w rodzinach jest zaburzona w wielu, wielu sytuacjach i my musimy temu jako wychowawcy, jako rodzice, jako nauczyciele musimy tym wyzwaniom sprostać. Bardzo serdecznie dziękuję i życzę udanej konferencji.